Witam. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić Wam naziemnego leniwca, będącego jednym z największych ssaków lądowych. Zapraszam. W Ameryce Południowej podczas plejstocenu na trawiastych równinach i w rzadkich lasach można było zobaczyć wiele niezwykłych gatunków zwierząt. Na łąkach pasły się wielkie pancerniki z rodzaju glyptodontów i długoszyje makrauchenia, a swoje tereny łowieckie przemierzały smilodony. Jednak spośród tych wszystkich stworzeń oczy najbardziej rzucał się wolne i gigantyczne leniwce, podchodzące do drzew i skubiące liście za pomocą swoich wielkich szponów. Był nim Megaterium, olbrzymi, bo osiągający około 6 metrów i ważący 5 ton naziemny leniwiec, który swoimi gabarytami dorównywał dzisiejszym słoniom afrykańskim. Należał on do grupy szczerbaków, czyli do tej samej, do której należą dzisiejsze muszkojady, pancerniki i oczywiście leniwce. Najprawdopodobniej żywił się roślinnością, ale niektórzy badacze sądzą, że mógł wzbogacać swoją dietę o białko, jedząc padlinę lub larwy owadów. Megaterium nie miał sobie równych i zdrowy dorosły osobnik nie musiał się obawiać nawet wcześniej wspomnianego kota szablostozębnego. Jednak przyszedł czas, kiedy to niezwykłe stworzenie, jak wiele innych zwierząt z tamtego okresu, bezpowrotnie wymarło. Stało się to około 20 tysięcy lat temu, a za przyczynę obwinia się pierwszych ludzi, dla których ten olbrzym, który przez swą powolność mógł stać się dla nich łatwą ofiarą. Niewykluczone, że ich gwoździem do trumny mógł stać się też zmieniający klimat, przez co środowisko naturalne Megaterium po prostu znikło. Jeśli film Wam się spodobał, nie zapomnij go ocenić. Na dziś to wszystko. Hej!